Elo. Dasz dwadzieścia k? <laughs> Ała, jak to boli. Ja pier... sto drugi level żebra na teleport. Handlarki. Arquel, wypierda... Ten koń, k***, zamiast jego ryja. <laughs> Poproszę o brawa na czacie, widzowie. Co jest, ty? Ale mówię, widzicie ile ludzi? Uj, nie, stop, tak? Kur... piętnaście ogień. cztery błyski, dziesięć błyski, ja p***e. sześć błyski, jest, piętnaście błyski. piętnaście błyski siadły, dobra. Uff. Czemu debil? O co ci chodzi? Jeszcze się... Kurwa! Gówno. Transmutuj kostium? To to dziesięć ogień. Zapomniałem. To szybki lodzik do domu.
Nie wiem, czy...
Jeszcze trochę wyżej po...
Samochody.
O, siemka.
Siemka! Hej! <laughs> Się przestraszyłam. Nie, bo mnie nie
Czy to będzie to? Co to jest? Jezus, to jest obvious, Tomeczku. Co to jest? Grecja? Panteon? Kilimandżaro w Atenach? Akropol Ateński. Proszę.
Ta, podobno sprzedać chce.
Ale co?
Konto. Ale byłoby przykro, gdyby go ktoś podpierdolił do Gameforge'a.
<laughs> Nie no.
No nie? Przejebane. Taki ziomek spoko. Ja nie chciałem wysiadać, chciałem z nim jechać. Taki spoko ziomek, ty.
O. Spam sześćdziesiąt na czacie, halo?
Witam serdecznie.
No co?
Wchodzę dzisiaj na prokuraturę. Na Chmielnickim dwadzieścia osiem, to jakaś okręgowa jest. Czy rejonowa, okręgowa, nieważne. Wchodzę tam. Yy, wchodzę tam, tam musiałem, musieli ten, wzięli mój dowód i tak dalej. Przepuścili mnie przez takie barierki, wchodzę. No i czekam, aż mnie pan prokurator zawoła yy, do środka. A nagle wchodzi, nagle wchodzi mamon. Wita się z ochroniarzem, że piątka, odbija swoją kartę. Stary, on ma kartę stałego konfidenta na prokuraturze. Przeszedł, zbiliśmy takiego żółwika. No i potem tylko jak przechodziłem dalej, bo jak już przed pan prokurator, bo musieliśmy pójść na, na trzecie piętro, to jak przechodziłem, to tak, wiesz, to tak zobaczyłem kątem oka, że normalnie wpierdalał makowca, zapijał kawką, podpisywał zeznania, nie? I to jeszcze kawka sypana była.
Chcę przylizać dupę Mandziowi, bo uczestniczę w tym projekcie, bo będę na jednym odcinku. Mi się to podoba. Nie, muszę mu... Za... Ale dostał w pizdę teraz, pa.
Smutet.
Spoko.
X N chce...
Ej, zaraz, ktoś bije metki na tej pustyni. Zobaczcie, czy Netrodal jest za zalogowany. Tak tylko pytam. A nie, on poszedł spać. Ja p... O boj.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
dziesięć slash dziesięć zapraszam do aktywacji.
O, ja liczyłem, że dziesięć na dziesięć to będzie chociaż dwie stówki na smocze monety, ale i tak nie pluję. Dziękuję. Dobra, czas aktywować system Windows. Panu Kakut, dziękuję. Dziękuję, dziękuję, stary.
dziesięć.
Dobra, patrzcie. Aktywowany, kur...
Z kanałów newsowych i tak dalej, bo się was boją.
Flagą! To jest Malezja! To jest Malezja! Tak, trenerze! Trenerze, słyszysz? Ja wiem! Ja to wiem! Nie, poczekaj, ale zaraz. To ta flaga? Czy nie ta flaga? To ta flaga? Dobra, trenerze, będziesz dumny ze mnie. To musi być ta flaga. Jestem pewna. Ola, jak strzelasz i jest ładnie. Nie, nie jest ładnie. To jest Malezja, strzelaj w Jakartę.
Nawet nitro by mógł zrobić, nie?
Ej, to nie, nie, ej, to nie bijcie szamana, nie bijcie szamanami, nie bijcie szamanami, nie bijcie szamanami, yy, nie bijcie szamanami.
Z szamanem. Inny lider.
Niech ninja tylko biją.
Inny lider.
Przejebał S M na czarną Lili? Ognisty? Dobra, ty, trzeba tam zrobić. Dobra, zaraz rozeznanie zrobię. Bo miłość miłością, ale w, Metina, w Metinie nie ma miłości. Z reguły te laski mają fiuta. Nie to, że sugeruję coś, że czarna Lili ma fiuta. No ale tak z reguły jest, no kto grał w Metina, ten wie. Cześć Lili, no widzę, że jesteś na czacie. Ale jak masz to udowodnić? Skąd możemy wiedzieć? W ogóle ty jesteś na tym Discordzie, na którym gadamy? A jeśli ma jaki to problem, no słuchaj. Ja nie wnikam, co ognisty lubi, tak?